Jeżeli zamawiający przewiduje skorzystanie z koncepcji prawa opcji, to powinien uwzględnić w szacowaniu wartości zamówienia maksymalną wartość prawa opcji. Jeżeli zamówienie jest podzielne, a zamawiający nie dopuszcza możliwości składania ofert częściowych, w specyfikacji warunków zamówienia powinien wskazać uzasadnienie, dlaczego nie dopuszcza możliwości składania ofert częściowych. Pamiętajmy, że wezwanie do uzupełnienia pełnomocnictwa ma charakter jednorazowy, więc nie może być realizowane przez zamawiającego wielokrotnie w stosunku do tego typu dokumentu. Czy rzeczywiście wada ujawnia się na etapie, kiedy zamawiający nie może jej poprawić, czyli po upływie terminu składania ofert. Natomiast zamawiający zawsze musi odnieść się w unieważnieniu postępowania do uzasadnienia prawnego i wskazać podstawę prawną, czyli jedną z przesłanek artykułu dwieście pięćdziesiąt pięć, artykułu dwieście pięćdziesiąt sześć lub też trzysta dziesięć. Mogą być to oferty dostawców, podwykonawców, faktury zakupu, które będą wskazywały zmiany cen, które w odniesieniu do tych, które były kalkulowane na moment przygotowania czy złożenia oferty.